Nowa Zelandia leży dokładnie na pierścieniu ognia. Niewielkie wstrząsy zdarzają się tu co tydzień. W roku dwa tysiące jedenastym trzęsienie o magnitudzie sześć i trzy dziesiątych zniszczyło miasto Christchurch.
I can confirm that there has been death.
Są ofiary śmiertelne. Ich liczba sto osiemdziesiąt pięć. sto sześćdziesiąt kilometrów od Christchurch leży miasto Kaikoura.
Kia ora, welcome aboard.
Bardzo popularne wśród turystów i miłośników przyrody.
You can see them just out in front of us there.
Głębokie wody, bogate w składniki odżywcze, przyciągają mnóstwo waleni. Te lewiatany są tu główną atrakcją. Lecz naukowców sprowadza w te strony inny powód. Nowozelandzcy geolodzy nieustannie wypatrują zagrożenia. Badają uskoki przebiegające pod wyspami, aby określić, gdzie nastąpi kolejne trzęsienie ziemi. Badania na lądzie nie wystarczą. Konieczne będą też badania pod wodą. Są teraz łatwiejsze dzięki najnowszym sonarom wielowiązkowym, które odsłaniają przed nami ukryty świat.
It's multiple beams of um, sound energy being released from the instrument on the vessel, and we time how long it takes for that beam to come back.
Urządzenie wysyła wiele wiązek fal ultradźwiękowych, a my mierzymy czas, po którym wiązki wracają.
We do what we call mowing the grass, and we're just collecting this continuous image of what the shape of the seabed is.
W ten sposób tworzymy ciągły obraz dna oceanicznego. Jednak kształt dna w pobliżu Kaikoury zaskoczył badaczy. Zebrane dane ujawniły coś zdumiewającego i groźnego. Komputerowa wyprawa na dno odsłania niezwykły widok. Niespełna kilometr od Kaikoury. Naukowcy odkryli niemal pionowe ściany rozległej podmorskiej otchłani.
Nazwali ją kanionem Kaikoura.
The Kaikoura Canyon comes within a really short distance of the coastline out here, less than a kilometre.
Leży on zaledwie niecały kilometr od wybrzeża.
And from there it drops down at thirty, forty degrees down to about six hundred metres water depth.
Głębokość początkowa wynosi sześćset metrów.
Then it carries on down to about two thousand metres water depth.
Później mamy gwałtowny spadek do około dwóch tysięcy metrów. Kanion rozciąga się na długości ponad sześćdziesięciu kilometrów. Niemal pionowe ściany mierzą ponad tysiąc osiemset metrów. To głębokość wielkiego kanionu. Badacze podziwiają niesamowitą siłę, która wyrzeźbiła to wielkie dzieło oraz zastanawiają się, czy zagraża ona pobliskiemu wybrzeżu. Osuwiska na podmorskich stokach spowodowane trzęsieniem ziemi mogą wywołać tsunami. Czy grozi to również Kaikourze?